Witajcie, moi drodzy, na moim kanale, z tej strony Bodzio. Dzisiaj troszeczkę polecimy sobie letko z serwisem. Nie tym razem nie będzie żaden komputer, ale Wam pokażę taką pewną rzecz, którą można bardzo łatwo sobie przerobić. A mianowicie mamy taką lampkę solarną. Idzie je kupić w każdym sklepie, w markecie. Jednak to jest bardzo malutka lampka i akumulator w nich są okrągłe takie bateryjki. Ale jak ją można przerobić, żeby świeciło nam normalnie w sieci? Otóż bardzo prosty sposób. Potrzebujemy tej oto lampki. Musimy wymontować to, co jest tutaj w środku, czyli cały ten elektronikę razem z tą diodą, odciąć od ładowania solara. Następnie takiej małej diody potrzebujemy 12V. Montujemy na jej miejsce, gdzie jest ta tutaj dioda. Potem ją podłączymy i wystarczy z dobrowolnego zasilacza zrobić sobie 12V i może nam fajnie świecić, nawet bardziej, lepiej niż to. Można też czerpać prąd z akumulatora lub jak mamy jakieś ładowanie dobrowolne, na przykład z panelów fotowoltaicznych, cokolwiek, możemy sobie naładować akumulator i to może nam też świecić, tak jakby za darmo. Ale najpierw Wam pokażę, jak to można to coś w tym zamontować i podłączyć. Zapraszam do oglądania. Ok, moi drodzy, mam rozebrany solarek. Tu jest podpięty właśnie taka mała dioda z takim małym akumulatorem. Wiadomo, to długo nie będzie świecić, ale nam to jest niepotrzebne, więc co pierwsze robimy? Odcinamy to jedno i drugie kabelek plus minus, czyli ładowanie z tego, to nam będzie potrzebne. Teraz wsadzimy diodę tutaj, tu w tym miejscu. Teraz użyję kleju na ciepło, przykleję ją i gotowe. Potem w tym zamkniemy, przeprowadzimy tu przez taką dziurę te kable dwa i następnie będziemy podłączać z kolejnym kablem, który do tego za chwilkę do tego przejdę. Więc ja teraz idę to zgrzeję i potem pokażę i przylutuję i pokażę, jak to będzie tak wyglądać mniej więcej. Wracam niedługo. Ok, moi drodzy, teraz przechodzę do przylutowania kabli. Odpowiednie miejsca, plus i minus. Jeszcze dajmy Jeden kabel już mamy. Teraz weźmiemy koszulkę. Ok, mamy dwa przewody przylutowane. Dajemy koszulkę. I uciekło. Ok, teraz mamy zabezpieczone. A teraz Wam pokażę, że to będzie sobie świecić elegancko. Podłączę tylko przewody i sami zobaczycie, że teraz to będzie działać. I w taki prosty sposób używamy jeszcze takiego, będę miał kabel na skręcanie, że w razie awarii, bo mam kilka takich diodów, że będę mógł odłączyć każdą osobno, pozostałe będą świecić, nie powodując, nie będę musiał całego rozłączać elementu. Teraz tylko podpinamy plus, warto sobie sprawdzić pod koniec, czy nam to działa. Nie zaszkodzi. Jak widać, tutaj mam zasilacz warsztatowy. Sam go zrobiłem. Będzie jeszcze kiedyś, będę robił jeszcze jeden, więc też prawdopodobnie się materiał o tym pojawi. O. Jest przydatna rzecz, jeżeli coś właśnie robimy z diodami lub innymi rzeczami, możemy to wykorzystać. Podłączamy. I proszę. Świeci. Świeci. I tak oto, moi drodzy, wygląda dzień życia serwisu, na który już Was zapraszam bardzo serdecznie. Jak coś znów będę miał do zrobienia, pokazać, jak to się robi, to na pewno Wam pokażę. Do zobaczenia, cześć i pa pa.